Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na naszym kanale Mordeczki. No, oczywiście, kto był wczoraj na lewiku, to wie, że ten odcineczek musi być wrzucony na YouTube, no normalnie pierwszy win. Ogólnie to na pewno będą tacy, którzy się spytają, dlaczego ja dopiero mam wina, a tu skin za jakiś czwarty sezon. Ale bo ja gram teoretycznie od ósmego sezonu, więc dlatego dopiero teraz mam pierwszego winka. Ale co? No, mam nadzieję, że gierencja wam się spodobała, już więcej wam nic nie mówię, żeby was nie zanudzać. Lecimy z odcineczkiem. Aha, i jeszcze tak tylko a propos dowiem, że myślę, że ten odcineczek będzie akurat ciekawy, w sumie urywka z live'a, ponieważ i wbiliśmy 1600 widzów, i pierwszy winek, i donejciki się sypały, i wszystko, łapencje w górę, widzowie, także mordeczki. Zapraszam was do oglądania. Okej, kozacko.
Dobra.
Nice! Dobra, pyk, pyk, pyk. Pompa.
Ej, typy tu w ogóle leciały?
No są na pewno typy, na pewno są typy na Meksyku.
Nie, czysto.
1093 suby, mordeczki, ile subików padło, dzięki za suba, ja pierdzielę! Ja pierdzielę, ile subów wleciało! XD! XD, XD, ile subów! Mordeczki, wy rozwalacie system. Sorry, że tak wszystkich nie czytam, mordeczki, ale kurde, ciężko, ciężko, tak? Ale mordeczki, będę się starał jak najbardziej czytać wszystkie wasze wiadomości. Także mordeczki. Ej, tu był typek? Zdawało mi się chyba, dobra. Okej, gdzie są typy? Halo, gdzie są te typy wszystkie? Dzięki za suba! Laser! Siemano, mordo! Siemaneczko! Siemano, laser, mordo! Dobra, lecimy dalej. Gdzie są typy? Gdzie są typy? Szukam typów. Halo, typy, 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 typy. Dziękuję za każdego subika, mordeczki. Jak wy jesteście, nie wierzę, nie wierzę, co wy robicie. Ciężko się teraz macy zbiera. 4 suby.
Jest jedna wyrwa.
Gamesplay, dokładnie, jak Gamesplay to tutaj coś czuję, że to już będzie...
Typy.
Kurde, ja pierdzielę, bo mnie tam nie ma, a mordeczki typów mają. Wbijam tam, ja chcę się klepać, mordy, halo. Donate! Donate! Donate, donate, donate! Dziękuję za donajcika, witam 27 osób! Donajcik!
Ej, z której strony?
Wypromujesz mnie? Mordeczko, ja nie promuję! 3 subiki jeszcze nam brakuje do 1600.
Nikodl to mój sponsor i wydał na mnie 1 złoty. Siema byku, lubię wspierać mniejsze
Słuchamy donate'a.
Nie, jeszcze z góry są.
kanały na ED.
Dwójka.
Mogę być UCB moderatorem na chacie i z toba zagrać.
Jeden ma 2 HP.
Leży.
Dzięki za wsparcie,
Gdzie?
Nice.
mordo.
Dziękuję, mordo, za donajcika!
Jednego powaliłem.
Dziękuję bardzo za donate'a, mordo!
Drugi na górze.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za donajcika. Bardzo dziękuję. Ej, co jest? Bo nie mogę iść.
Wszyscy?
No mam.
Spróbuję i lajkuję, jesteś kozaczek. Dziękuję, mam nadzieję, że każdy.
Jeszcze na górze.
Dziękuję, mordo.
Na górze jeszcze.
To wy jesteście kozacy. Wy jesteście kozacy. Mordeczki, wy dzisiaj rozwalacie system.
Ma ktoś ammo do...
Ja pierdzielę.
Leży.
Trzy, kurde, damy radę. Dokładnie tak, damy radę, mordeczki. Niech każdy wbija do ekipy, do najlepszej ekipy na świecie.
Ma ktoś ammo do snajperki?
Nie tam jakiś Izak, oczywiście nie obrażając Izaka, bo Izak też jest kocur. Bardzo go lubię, ale mordeczki, to my mamy najlepszą ekipę.
Dobra, dawaj to wyrwę.
My mamy najlepszą ekipę, także każdy niech dołącza, wbijajcie ziomusie i jest kozacko po prostu, no co mam więcej mówić, kozacko!
Dwie są. To dobrze.
Dobra, kto mnie zbanował? A nie wiem, ja na pewno nie. Ja na pewno nie. Tu jest ammo do pompy, a które wezmę? Ej, ej, bo leci
Typy
Dziku, dawaj do
ten!
tam.
wyrwy. A nie, zostawmy ich, zostaw.
Szybko. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Chwila, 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 chwila. Nie zdążę. Nie zdążę, lol.
Ładnie sobie to.
Szybko, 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 szybko.
A, to tylko ja i ty mamy strefę.
Laser, ekipa Kaczusia jest zarąbista. Kogo? Kaczusia. Czemu Kaczusia? Czemu Kaczusia?
Ej, strefa.
Czemu Kaczusia? Dlaczego to tak? Okej, pyk, lecimy.
A typy w tym domku.
26 osób na streamie, 27 mordeczki.
Nie strzelaj, nie strzelaj, bo jest trzech.
Każdy, kto jeszcze nie jest w ekipie, 3 subiki i będziemy mieli 1600. Zapraszam bardzo serdecznie, dodajcie mnie na Fortnite.
Ej, oni się tam biją.
Mój nick dziku12HD i teraz normalnie wygrywamy dla was gierkę. Dla wszystkich osób, które są na strumyku, wygrywamy giereczkę.
No fajnie się biją.
Sorry, że nie czytam czatiksu, przepraszam was bardzo, ale kurde, niestety ciężko, tak? A gdzie są typy? Gdzie są typki?
O, tu krzak.
Tu są.
Gdzie?
Są typy.
Widzę.
Dobra, najsik. Donate następny, nie mam pytań!
Ej, od boku jeszcze.
Kolejny donate! Kolejny donate! XD! XD! Dzięki za subika! XD! XD! Następny donajcik.
Nikodel to mój sponsor i wydał na mnie 1 zł, to jeszcze jeden donate ci To mogę z tobą pograć parę gierek, bo spoko morda jesteś, lubię wspierać takie mniejsze
I dwa heady! Gościu po dwóch headach ma już samo białe. Z 50 HP. Leży, leży, leży. Dobra, mordeczki, sorry, że teraz ja ten, ale jest bitka, sorry, mordeczki.
Dzięki za wsparcie mordy.
Okej, ciebie mogę dobić w sumie.
Help me!
Okej. Sorry, mordeczki, ale teraz jest bitka.
30 dostaję.
Się muszę leczyć, bo nie mam HP.
Jeden ma białe.
Nie maców.
Jeden ma białe, jeden ma białe. Oni też.
Ej, ja mam mat.
Donate! Nie mam pytań! Wy jesteście nienormalni? Wy jesteście nienormalni? 28 osób i ja pierdzielę! Wy macie na łeb? Czy... Ej, co jest? O co chodzi?
Ej, ja się leczę.
LOL!
Ej, weźcie mnie, osłaniajcie.
Squeezy to mój sponsor i wydał na mnie 1 zł, można
Loła ma.
Leży, leży, leży jeden.
zagrać, jak dodam doznaj zaraz, dzięki za wsparcie mordy.
Mordeczki, wy mnie dodajcie, mój nick dziku12 jest duży literek HD. Wy mnie dodajcie. Wy mnie dodajcie.
Jeszcze koło osłony.
6 HP, kurde. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Trzy subiki, mordeczki.
Chodźcie do dzika.
Nie mam w ogóle maców.
Ja też nie mam.
Macy pożyczyć?
Mam typa tu, pomocy.
Ja też nie mam.
Dostał 30 w kewie.
Leżę.
Leży.
Chcecie potki? Albo ten, bandaże?
Leżę! Oby nie dobił, oby nie dobił, dobija! Kurde, sos pomocy, mordy! To jest typek! Musicie porobić! Musicie porobić! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę!
Leży.
Kurde. Okej, nice. Nice. Mam dwa kewiki, jak coś, więc idealnie. Mogę spromować kanał kolegom? Ja pierdzielę.
Apteczkę tu masz, dziku.
Okej.
O nie, ja spierdzielę.
Dobra.
Okej, lecimy. Dawajcie, tylko dochodzimy do strefy. Ja mam aptekę, kurde, nie wiem, czy dojdę, dobra, dojdę. Ale lecimy prosto do strefy. Ej, przypomniało mi się, że mam urodziny dziś.
No tam są jeszcze jedne
Tam są typy.
Mordeczko!
typy.
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego,
Strzelaj, nie strzelaj do nich.
Ja tego nie przebiję, ja mam 34.
ziomuś! Zdrowia, szczęścia, pomyślności i czego tam chcę.
<coughs> Mam apteczkę, jak coś.
Spełnienie marzeń przede wszystkim, wydaje mi się, co nie?
Macie kewy?
Ja mam.
Mordeczko, wszystkiego najlepszego. Dziękuję każdemu za subiki, dziękuję za wszystkie donajciki, mordeczki, jak...
Dobra, to
Masz tą apteczkę?
Ja nie wiem, co wy dzisiaj robicie. Mixel, jakie miałeś konto?
Mam.
Ja pierdzielę.
widzi nas chłop.
O nie, widzi nas?
Zawalam.
Ja mam loa. Ja mam loa totalnego.
Dobra, dobra.
Będzie GG.
Też mam snajperkę.
Czekajcie, aby się uleczymy, ja się muszę uleczyć, bo ja nie mam w ogóle HP.
Strasznie.
Ja też się muszę uleczyć. Ma ktoś tą apteczkę?
Chodź tu, chodź tu. Chodź, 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 chodź.
Okej, pyk, leczę się. Okej, mordeczki.
Okej.
Ja pierdzielę, ale była bitka. Ale była bitka. Dziękuję za 37 łapencji.
Okay. Podejdę do strefy.
Dziękuję za każdego subika. Witam 26 osób. Dziękuję za 38 już łapencji. Okej, piję kewy. Piję kewy i lecę się dalej klepać. Dobra. Okej. Mordeczki, tam są.
No.
Ja pierdzielę. Ej, trochę mam za głośną muzyczkę.
Ej, leczcie się tutaj jak jest.
Ile jeszcze stream trwać będzie? Do 16, do 16, mordeczko. Nie wiem dokładnie teraz, która jest godzina.
A ma ktoś ammo do PMA?
Sushi. Ja mam.
Ja pierdzielę.
Trochę.
Ja sobie wszystko przeładuję teraz. Okej.
Dzięki.
Przeładować sobie chcę, dobra. Okej.
Chodźcie do dziku.
15:47 piszecie, dziękuję bardzo za info.
Ten typ gdzieś jest, ja go nie widzę właśnie.
Okej. Ja pierdzielę. Ej, ale mam kiepskie EQ, nie?
Nie zdążyłem zabrać lutów, więc w ogóle.
Ej, aby sobie ściszę troszkę muzyczkę, sorry, jeżeli będziecie gorzej słyszeć muzyczkę.
Wchodzimy tutaj na górkę i na plecy. Dziku.
Dobra.
Dziku się chyba zawiesił.
No co?
O, leci, leci górką. Za strefę wyleci. Dobra, mamy go. Tam jest, tam gdzie byliśmy.
On jest
Lecimy tam.
minus 36. Leży.
Nice.
A nie. To nie ja.
Okej, to biorę to.
Mogę
Pyk, pyk, pyk. Dobra, okej. Zrobiliście, kozacko.
Ej, jeszcze jedni są na górce.
No dawajcie ich podjedziemy.
Albo za górką, bo coś ich słyszę jeszcze.
Dobra, dobra.
Za górką, za górką.
To wbijamy na górkę, tak?
Ta.
Dobra, dobra. Okej, to lecimy, lecimy z koksem, mordeczki. Sorry, że nie czytam chatixów, ale ciężko. Marcin, bardzo dziękuję za promowanko. Takie mini ala.
Na samą górę, dobra, na samą górę.
Bardzo dziękuję.
Leży jeden.
Coś jest?
O, sorry.
Nie chcę budował.
Właśnie, o to chodziło. Kozacko, jest zabity, leży.
Leży.
Nice.
Nice, panowie! Okej, kozacko, lecimy z koksem.
O, skar.
Lecimy po winka.
Se wezmę.
Najsik.
Weźcie leczenie, dużo.
Ja mam dużo leczenia.
Najsik, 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 najsik. Okej, tu wszystko jest. Dobra, git, zarąbiście.
Wezmę te bandaże.
Ma ktoś jakieś rakiety, czy nie?
Dawajcie do strefy teraz.
Ja mam.
Tam tu trzy, wyrzucam tu trzy.
Daj.
Masz.
Dzięki.
Okej, lecimy, mordeczki. Sorry, że nie czytam chatixów, ale patrzcie, jaka jest giera.
Tak, dzięki.
Jest duża szansa nawet na winka.
Za górką na zalewie też są typy.
Spoko, spoko, chodźcie, chodźcie do strefy.
Już jest.
Wbije ktoś na mój kanał i oceni? Dobra, witam 27 osób, witam wszystkich, mordeczki, bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś chce, to dajcie mnie.
Tam broń.
Dwa, no. O tam.
Ej, dawajcie, teraz nie raszujmy na razie, poczekajmy. Bo 10 zostało.
Tam jest typek, on się nie rusza. Nawet ktoś ma snajpę, szybko.
Dobra, dobra, dobra.
Snajpę. Dostał 20, dostał 43.
Bambik, podjazd! Ja tam podjeżdżam, bo to jest bambol jakiś. Dobra, lecimy. Mordeczki, nie banujcie, nie banujcie nawet na
Jakiś
Ktoś przy drzewie ma typ.
sekundy.
bambolelo. Bambol. Roman.
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Ej, tu czekamy na tego dropa tutaj?
Okej. Okay. Pleców niby nie mam.
Ja kolejnego porobiłem jak coś.
Okej. Kozacko.
Co jest rzut?
Okej.
Mogę z tobą zagrać?
Czyli mamy już razem 12 fragów.
Mordeczka, tylko mnie musisz dodać. I oczywiście, mamy strefę, ale zarąbiście, zarąbiście. Mamy strefę. Ej, bądźmy gdzieś
Chodź tutaj,
No oni nie mają.
w grupie bardziej.
gdzie jest rzut?
Nie bądźmy tacy rozdzieleni.
Chodź tutaj, gdzie jest rzut?
Dobra.
Jeden typ ma tutaj po kewie ma jeden.
Ja patrzę. Ej, ja myślałam, że on się nie rusza.
Gość ma minus 51. Maloa, maloa. Dzięki za subika! Dzięki za subika.
Może podjedźmy, co? Ale to wy tam, mamy jeszcze do innych.
Loły mają wszyscy.
Cicho.
Dzięki za suba. Ej, czekamy, czekamy, bo przecież oni muszą do nas przyjść, bo my mamy strefę.
No, będzie Ja głupia.
Tyłu są chyba. Chyba są na 10 chyba są.
Dobra, zarąbiście. Dziękuję za suba, Kubuś, dzięki mordo. Bardzo dziękuję za subika.
Typy są na zalewie, widziałem.
Biały, chodź do nas, chodź do nas.
Czekaj, czekaj. Mam typa.
Jednego ma typa tylko. A tam jest ten typ.
No to sobie dam radę z nim.
Widzę tego. Ej, ja widzę tamtego typa.
Kurde. Chodźcie, chodźcie, chodźcie
On się
Biegnij
tu, chodźcie bliżej białego. 1600! Mamy 1600 subiorów, mordeczki!
No on musi tak przyjść tutaj, więc zaraz będzie szedł.
Dziękuję wam bardzo, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że tworzycie ten kanał, mordeczki. Mamy 1600, bardzo wam dziękuję. Bardzo dziękuję.
No po co zniszczyłeś to?
Leży.
Okej, najsik, najsik, nie niszcz, nie niszcz, nie niszcz.
Brawo. Nie niszcz. Stój.
Dobra.
Ej, oni tu muszą przyjść, tylko ciekawe z której strony.
No strefa leci, więc chwila, chwila. Ilu? Trzech zostało, trzech zostało, trzech zostało.
Ej, z tyłu są! Z tyłu są! Z tyłu są!
Gdzie z tyłu?
Z tyłu, tam.
No.
Ej, tak, są z tyłu. Dobra, czterech, mamy przewagę, mamy szansę na wina.
Tam powie.
Nice.
Leży jeden.
Leży. Brawo.
Dobra, jeszcze na dwóch.
Dwóch zostało.
Jeszcze na dwóch.
Chodźcie na górkę, high ground.
To są win.
Mamy szansę na wina, lecimy po wina!
Idą, idą.
Ała, snajper dostałem od boku. Pleców.
Widzę go! Ja go widzę.
Mocy! Jeden się kampi tutaj, o tu, a drugi jest o tam. Uratujcie mnie. Zabudujcie mnie. Ej, zabudujcie cokolwiek, bo ja dobija mnie.
Kurde, no nie wierzę w to.
Nice. I ostatni.
Leży, ostatni, ostatni.
Dobrze.
Jeszcze jeden.
Czekajcie, leczcie się jak możecie.
Jeszcze.
Dawaj mu snajper, patrz, wychyla. Tu, niżej trochę. Dobra, nice, GG.
Mamy strefę my. Więc spokojnie. Dobra, nice.
On przyjdzie do was, nie strzelajcie do niego tak.
Okej, kozacko.
Dobrze.
Nice! Pierwszy win! Jest! Mamy to, mordeczki!
Rakietnicą został miejsce.
Mamy wina! Dziękuję za 40 łapencji, dziękuję za 1600, to
Brawo.
16 prawie.
znaczy już nie. Mamy wina! 1600 subików, witam 25 osób! Pierwszy winek! Pierwszy winek!